Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Już tydzień Adwentu za nami. Cieszymy się z tego, że już mamy drugą niedzielę Adwentu. I dziś chciałbym porozmawiać o czymś, co dotyczy nas wszystkich, czyli o naszym oczekiwaniu. A czekanie ma to do siebie, że może być trudne, czasem frustrujące, czasem nawet też i bolesne, ale może także stać się źródłem siły i wewnętrznego spokoju. I słowo na dziś, które przygotowałem, ten fragment, to pochodzi z Księgi Psalmów, z 37 rozdziału, 7 werset i brzmi ono następująco. Powierz Panu swą drogę. Co to właściwie może znaczyć? Bo powierzenie Panu swojej drogi to nie jest tylko pusty zwrot, ani nic, co możemy wypowiedzieć i od razu o tym zapomnieć. Ale tak jak mówiliśmy wczoraj o tym zaufaniu Maryi, to te słowa też są aktem zaufania. To by pozwolić Panu Bogu, aby to nasze życie, które my często chcemy kontrolować w każdym detalu, prowadził ktoś większy od nas. I czekanie w tym kontekście staje się czymś więcej niż takim biernym staniem w miejscu, ale staje się aktem wiary. No bo wyobraźmy sobie, że czekamy na coś ważnego. Może ktoś czeka na jakiś wynik badań, albo na jakąś odpowiedź w pracy, albo na przykład na awans w tej pracy, albo na jakąś zmianę w życiu osobistym, bo może coś jest, co nas bardzo też przytłacza. I w takich chwilach cierpliwość wydaje się niemożliwa, bo byśmy chcieli wszystko na już. A każdy dzień właśnie ciągnie nam się tak w nieskończoność. Zadajemy sobie pytanie, kiedy to nastanie? Kiedy to nastanie? Jednak to właśnie wtedy zaufanie nabiera prawdziwego znaczenia. I czekanie nie jest zmarnowaniem czasu. Wręcz przeciwnie, to czekanie, oczekiwanie to jest proces, w którym uczymy się cierpliwości, pokory i wdzięczności. Bo każdy dzień, w którym my pozwalamy prowadzić Panu Bogu nasze życie, to jest nic innego jak lekcja. I psalmista zachęca nas, abyśmy nie spieszyli się sami, ale oddali swoje serce w ręce Stwórcy. Abyśmy dali Mu stery naszego życia, aby On mógł nas odpowiednio drogami naszego życia poprowadzić. I czekanie można porównać do takiego momentu sadzenia drzewa. Kiedy je posadzimy, nie widzimy od razu owoców, ale cierpliwość i troska o to drzewo w końcu przyniesie to, że na przykład będzie to jabłoń i zbierzemy piękne, zdrowe, smaczne jabłka z tego drzewa.
I zadajmy sobie dzisiaj takie kluczowe pytanie. Co na ten moment wymaga ode mnie cierpliwości? Wczoraj mówiliśmy, że może to być na przykład trudna rozmowa. No właśnie, czy jesteśmy w stanie trudne rozmowy przeprowadzać? A może stoimy przed takim wyborem, trudnym wyborem tego, co w naszym życiu się wydarzyło? Może musimy zrobić krok do przodu, coś postanowić, ale brakuje nam odwagi? A może musimy zaakceptować coś, że nie od razu ta zmiana nastąpi. Spróbujmy tej niedzieli powierzyć swoją drogę Panu Bogu, choćby w małym geście, czy w modlitwie, czy w ciszy. Zobaczysz, że to może przynieść więcej dobra, niż się spodziewasz. Ale to jest zawsze też i takie zaryzykowanie, aby w swoim życiu zrobić krok do przodu, bo oczekiwanie to nie jest taka sztuka dla sztuki, ale jest to dar. To moment, w którym my uczymy się ufać i pozwalamy działać Panu Bogu w naszym życiu. Życzę pięknej niedzieli i pozdrawiam serdecznie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.